Pierwszego czerwca w ramach dwudziestej dziewiątej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży z województwa świętokrzyskiego zasiądzie w ławach sejmowych osiemnastu posłów, z czego aż czternastu z Sandomierza. Po dwa mandaty sięgnęły Włoszczowa i Kielce. Sukcesem podzielili się podczas konferencji prasowej poseł Marek Kwitek, nauczyciele opiekunowie oraz młodzi posłowie i posłanki.
Na osiemnaście mandatów, które przypadło na województwo świętokrzyskie, czternaście jest naszych mandatów, czyli sześć zespołów z, ze szkoły numer cztery i jeden zespół ze szkoły rolniczej z Mokoszyna. Oczywiście poprzeczka poprzedników od dwa tysiące osiemnastego roku była bardzo wysoko postawiona, bo nigdy nasza młodzież nie schodziła poniżej dziesięciu mandatów. Teraz jest chyba rekord, to może bardzo cieszyć, bo młodzież wykonała ogromną pracę i badawczą, i twórczą, i to przyniosło po prostu sukces.
Aby osiągnąć sukces, uczniowie w dwuosobowych zespołach mieli za zadanie przygotować pracę na temat walki zbrojnej żydowskich organizacji bojowych z Niemcami w czasie drugiej wojny światowej. Karol Stylski i Alicja Madetko za swoją pracę otrzymali trzydzieści punktów. I była to maksymalna ocena. Uczniowie sandomierskiej czwórki zdradzili, w jaki sposób zapracowali na swój i szkoły sukces.
Naszym głównym, tak, taką główną postacią był Ischak Cukierman i jego żona Cywia Lubetkin.
Odwiedziliśmy Miejską Bibliotekę, przeprowadziliśmy rozmowy z wieloma osobami, na przykład z panem posłem Markiem Kwitkiem, z doktorem habilitowanym Tomaszem Giergielem.
Milena Błajszczak i Anna Mróz, także uczennice Szkoły Podstawowej numer cztery, przedstawiły krok po kroku zrealizowane zadania.
Na samym początku wykonaliśmy etap pierwszy, czyli mapę myśli. Napisaliśmy, opisałyśmy tam tak na, elementy, który, z których brałyśmy źródła, osoby, które nam pomagały. Tak samo chodziłyśmy na spotkania na przykład z panem Tomisławem Giergielem, z panem z posłem Markiem Kwitkiem. Następnie, następnie zrobi-, wykonałyśmy film o panu Włodzimierzu Orłowskim i, no i, no i wykonaliśmy następnie kolejny etap, którym było rozpowszechnienie, y, rozpowszechnienie ma-, Materiałów? No, materiałów. No i tam y, z, y, zrobiły, y, wzięłyśmy udział w akcji Żonkile. Y, rozdawałyśmy na starówce żonkile zrobione z papieru.
Dokonaniami polskiego konspiratora żydowskiego pochodzenia zajęła się kolejna drużyna z S P cztery w składzie Aleksandra Zawada i Adrianna Bukała.
Nasz projekt zdecydowałyśmy się zrobić o Pawle Frenkelu. Zaintrygował nas on swoją osobowością, gdyż był polskim konspiratorem żydowskiego pochodzenia, jednym z założycieli Żydowskiego Związku Wojskowego, a także dowodził obroną Placu Muranowskiego. I w naszej pracy zrobiłyśmy, stworzyłyśmy stronę internetową, w której dokładnie opisałyśmy jego historię, a także historię getta w Warszawie i, i getta sandomierskiego.
Uczennice Szkoły Rolniczej w Mokoszynie Natalia Kręć i Oliwia Pietruszka zajęły się życiem codziennym w gettach.
Jak wyglądało życie Żydów właśnie w getcie, jak oni się zachowywali, że musieli przetrwać.
Dumy ze swoich uczniów nie krył Mieczysław Dygas, dyrektor sandomierskiej czwórki.
Poza faktem, że jest to dla nich nowe doświadczenie, nowe przeżycie, to na pewno na żywo poznają sposób funkcjonowania Sejmu, tego, w jaki sposób odbywają się głosowania, jak wyglądają procedury sejmowe. Uczą się tego wszystkiego na lekcjach wiedzy o społeczeństwie, ale teraz już będą mogli sami w tym uczestniczyć, a to jest zupełnie nowe doświadczenie, które zostanie z nimi jak gdyby na całe życie.
Uczniowie ze szkoły podstawowej numer cztery pracowali pod kierunkiem nauczycielek Ewy Szeloch i Teresy Samołyk. Pierwsza z nich podkreśliła, że projekt wymagał od uczniów sporego wysiłku i podobnie jak dyrektor szkoły jest dumna ze swoich uczniów.
Jestem niezmiernie dumna ze swoich uczniów, że podjęli tak wielkie wyzwanie, tak trudny temat, że zmierzyli się z tym tematem. Pomimo tego, że takim niewymiernym efektem jest to, że zdobyli wiedzę o procedurach legislacyjnych, że mogli podzielić się swoim doświadczeniem. Ta praca wymagała docierania do wielu źródeł.
Poseł Kwitek chciałby, aby uczniowie, którzy zdobyli mandaty do Sejmu Dzieci i Młodzieży, w przyszłości zostali posłami.
Ja mam nadzieję, że są tu przyszli również i politycy, może zasiądą w ławach sejmowych już w przyszłości jako przedstawiciele naszego województwa.
Chyba jednak nie trzeba będzie młodych ludzi wielce namawiać, by zajęli się polityką.
My wcześniej też już interesowałyśmy się te, polityką. Myślę, że też chcemy z tym związać po części naszą przyszłość.
Zakwalifikowani uczniowie zapoznają się z funkcjonowaniem parlamentu i procesem legislacyjnym. Swoją poselską przygodę rozpoczną już dwudziestego maja od posiedzeń komisji i podkomisji. pierwszego czerwca zasiądą w ławach sali obrad Sejmu Rzeczpospolitej. Jerzy Strzyż, S T V Info.